24 lutego 2024 roku, zbliża się godzina 20, a my witamy Państwa z katowickiego Jantoru, gdzie przeprowadzimy dla Państwa relację z drugiego meczu półfinałowego, w którym Kojotki Naprzód Janów zmierzą się z drużyną GKS Stoczniowca Gdańsk. Z lodowiska w Janowie witają Państwa i Daniel Sołtysik.
Julia Zyguła
Za chwilę poznamy składy, w jakich wystąpią obie drużyny. Goście, czyli GKS Stoczniowiec Gdańsk, w bramce z numerem 20 Agata Kocińska-Chorzelska.
Teraz poznajmy skład drużyny gospodarzy, Kojotek Naprzód Janów. W bramce stanie Justyna Koszyk, Dominika Panol.
Troszeczkę przenieść się na inne miejsce na lodowisku, gdyż ten młyn zdecydowanie zagłuszał nas, ale już za chwilę mam nadzieję, że bez problemu będziemy mogli rozpocząć transmisję dzisiejszego spotkania.
Na pewno będzie lepiej słychać niż w zeszłym tygodniu dla osób, które oglądały spotkanie, które komentowałam, pierwsze starcie półfinałowe. Mogły być trochę problemy z mikrofonem, dlatego jeszcze raz przypomnę historię Mistrzostw Świata Kobiet.
Warto tutaj wspomnieć o każdy centymetr lodu, ale będzie kontra dla Kojotek.
Kontraatak Gosia Zakrzewska i Jadwiga Jankowska.
I jest, mamy bramkę! Piękna bramka! Gosia Zakrzewska.
Szansa idealnie wykorzystana, widać poruszenie na trybunach. Kibice się cieszą.
Tak jak mówiłem, ta bramka musiała polecieć do przerwania. Tutaj krążek mijał tą bramkę jednak tutaj przy akcji zawodniczki Kojotek. Kiedy mamy tymczasem Kojotki już w pełnym zestawieniu.
O, i tutaj Gosia Zakrzewska prosto z boksu kar próbuje wywalczyć krążek i udało jej się to i będzie strzelać tutaj próba kiwania i mamy!
Kapitalnie! Kapitalnie Agaty Zakrzewskiej, która minęła rywalkę, przełożyła sobie tę piłkę i strzałem długi róg pokonała Agatę Chorzelską.
No, lepiej Kojotki nie mogły sobie wyobrazić tego osłabienia tak naprawdę. Osłabienie, ja siedziałam na jednym miejscu, która naprawdę jest oszałamiająca, prawie dwie pełne trybuny.
Na pewno dziewczyny czują to wsparcie od tych kibiców.
Tutaj Zakrzewska ponownie kiwa się i
Kolejny raz i kolejna bramka! Kapitalna, ta dziewczyna jest kapitalna w meczu.
Gosia Zakrzewska z hat-trickiem w tym spotkaniu.
Mówiliśmy wcześniej, że do ekipy Jany Sztuka i proszę bardzo, mamy bramkę przewagę.
Dokładnie tak. Niesamowity dzisiaj.
Tymczasem Zakrzewska. I mamy bramkę.
I mamy trafienie Małgorzaty Zakrzewskiej. Niesamowite. Niesamowita jest ta zawodniczka w tym spotkaniu. 4 bramki.
Cztery bramki w niecałą połowę meczu. I Jadzia Jankowska okiwała dwie i mamy!
Kolejna szansa na bramkę, ale
Przepiękna bramka Jadwigi Jankowskiej, druga już w tym meczu. No niesamowicie to wykonała. Lepiej się nie dało. Mamy już pięciobramkowe prowadzenie dziewczyn z Katowic. Przypominam, takim wynikiem zakończył się ostatni półfinałowy mecz. No a jesteśmy dopiero w połowie, no trochę ponad połowie tego meczu.
kapitalna, kolejna kapitalna bramka w wykonaniu zawodniczek z przodu.
Widać, są w gazie. Są w gazie, walczą o jak najwyższy wynik tutaj dzisiaj w Katowicach.
No, w tym momencie mamy już wynik taki, który tydzień temu był w Gdańsku. Przed nami.
Tracić tutaj, chociaż... O! I będzie wykluczenie ponowne dla Laury Bula, zawodniczki z numerem 75.
Mamy kolejne wykluczenie. Zagranie wysokim kijem, jeżeli chodzi o przewagę Gdańska. No.
Tak, koniec przewagi. Myślę, że tutaj dużo lepiej ta przewaga nie wyglądała, chociaż teraz może być groźna akcja, ale obok bramki krążek przeleciał.
Ale może teraz?
Naprawdę w ogóle zagrania ciałem takie ostre przy bandach, tak jak to słynie z tego hokej męski, są niedozwolone, więc to kary za takie... Oj, mamy
Kapitalna bramka! Sylwia Łaskawska.
Tak, Sylwia Łaskawska, pierwsze trafienie w tym meczu. No, Sylwia często punktowała w sezonie zasadniczym. W poprzednim meczu półfinałowym także. Tutaj zobaczmy na powtórce, jak wykorzystała tę sytuację.
Wjazd, zwód, strzał, gol! Pyk, pyk, pyk.
Co tu więcej mówić? No pięknie to rozegrała. Jednak znowu bez żadnego strzału tutaj w tym. Mam wrażenie, że bardzo mało strzałów oddały zawodniczki.
Dokładnie.
No, ojej, Nikola Wencel ofiarnie przy bandzie.
Oj, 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 oj.
Przypomnij, że zdobyć gdańszczanki.
Oj. Kolejna strata.
O, bardzo mocno tutaj wjechała Weronika Kuchel.
Oj, oj, będzie.
Leży na lodzie.
Przewinienia, ciosu.
No i mamy bójkę.
Łaskawska próbuje wjechać z tym krążkiem przed bramkę. Jeden zwód, drugi zwód i broni Agata Kosińska-Chorzelska. No, ona też dzisiaj miała sporo pracy.
Przeciwniczkę. Zakrzewska obroniła, przejmuje i wystrzelała z bliska bramka.
Bramka!
Kolejna bramka, 7-0.
Ta bramka wisiała w powietrzu. Przypomnijmy, że gol zdobyty w przewadze, a przewaga nie kasuje się ze względu na karę meczu dla zawodniczki Gdańska.
3-1 Malinowska oraz Kabelis, Lena Szostakowska kopnęła aż.
Trójkowa akcja.
Kinie w całym półfinale tak naprawdę, bo tutaj kolejne poprzednie spotkanie przepięknie to złapała Justyna Koszyk. Bez komplikacji nie pozwoliła oddać strzału.
I jest bramka!
O, znowu!
Nie będzie czystego konta.
Nie będzie czystego konta, jest tutaj proszę, nie będzie czystego konta.
Dominika Korkusz wpisuje się na listę strzelców na 6 sekund przed końcem regulaminowego czasu gry.
No, honorowego gola, niech się cieszą.
Ten honorowy gol należał się drużynie z Gdańska za tą walkę w tym play-off.
Hokej, Tauron Ligi Hokeja Kobiet.
Zawodniczki toną w uściskach, świętując awans do finału, który przypomnimy już niebawem, bo 9 marca.
9 marca.
Dziękuję Państwu, że byliście Państwo z nami. Zapraszamy na kolejne transmisje realizowane przez Amatorkę Totalną. A dzisiaj na katowickim Jantorze byli z Państwem i Daniel Sołtysik.
Julia Zyguła.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dobranoc.
Poczekaj. Poczekaj chwilę.